I chciałbym zapytać cię, czy masz taką postawę serca, że jeżeli rzeczywiście chcesz być uzdrowiony, to tak właściwie po to, żeby jeszcze bardziej dodawać Bogu chwałę, po to, żeby jeszcze lepiej mu służyć, nie po to, żeby było ci wygodniej, ale po to, żeby Bóg był bardziej uwielbiony. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Po opuszczeniu synagogi Jezus przyszedł do domu Szymona, a wysoka gorączka trawiła teściową Szymona i prosili go za nią. On, stanąwszy nad nią, rozkazał gorączce i opuściła ją. Zaraz też wstała uzdrowiona i usługiwała im. O zachodzie słońca wszyscy, którzy mieli cierpiących na rozmaite choroby, przynosili ich do niego. On zaś na każdego z nich kładł ręce i uzdrawiał ich. Także złe duchy wychodziły z wielu, wołając: Ty jesteś syn Boży. Lecz on je gromił i nie pozwalał im mówić, ponieważ wiedziały, że on jest mesjaszem. Z nastaniem dnia wyszedł i udał się na miejsce pustynne, a tłumy szukały go i przyszły aż do niego. Chciały go zatrzymać, żeby nie odchodził od nich. Lecz on rzekł do nich: Także innym miastom muszę głosić dobrą nowinę o Królestwie Bożym, bo po to zostałem posłany. I głosił słowo w synagogach Judei. Wiele osób modli się o uzdrowienie i tego nie doświadcza. A zastanawiałeś się kiedyś, gdybyś modlił się o uzdrowienie i rzeczywiście zostałbyś uzdrowiony? To tak właściwie co by to dało? Byłoby Ci łatwiej, byłoby Ci komfortowiej, byłoby Ci wygodniej. i oczywiście wszyscy chcemy być zdrowi. Ale zobacz, co się wydarzyło z teściową Piotra. Kiedy Jezus ujął ją za rękę i ona wstała, to od razu jest napisane, że ona usługiwała innym. Czyli ona od razu ruszyła, można powiedzieć, do służby. Miała ducha służby, i to uzdrowienie? Tak właściwie z tego nie skorzystała tylko teściowa Piotra, ale skorzystali wszyscy. I chciałbym zapytać się Ciebie, czy masz taką postawę serca, że jeżeli rzeczywiście chcesz być uzdrowiony, to tak właściwie po to, żeby jeszcze bardziej dodawać Bogu chwałę, po to, żeby jeszcze lepiej Mu służyć. Nie po to, żeby było Ci wygodniej, ale po to, żeby Bóg był bardziej uwielbiony, bo o to tak właściwie chodzi w uzdrowieniu. Więc błogosławię Cię, siostry i bracie, mi Ojce i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pozostań z Bogiem. Podobał Ci się ten komentarz? Polub go, zostaw komentarz, zasubskrybuj nasz kanał. Udostępnij, Twoje działanie przyczyni się do siania Słowa Bożego dla kolejnych osób, które tego potrzebują.